Po tak stromej górce się jeszcze nie wspinałem. Widzicie to? Co widzę ja? Grota Zbójnicka. W miejscowości Lądek-Zdrój. Tu jest ciekawe zejście. Jakaś sztolenka. Później tam przyświecimy. Właściwie zaraz. Jak dostanę się do latarek. Nie wiem, czy tam jeszcze bateria będzie i czy coś mi tutaj zaświeci, poświeci. W każdym bądź razie w końcu do niej dotarłem. Jest to grota nazywana też pieczarą. Tak jest znaczona na mapie. Grota, która powstała na wskutek wydobycia wapieni krystalicznych, nazywanych też marmurami. Nie wiem dokładnie, jaka była data powstania tego obiektu, ale jest to stare. Dobra, wyciągam sprzęt i kierujemy się do środka. Może będąc jeszcze przy tym malutkim wejściu, od razu wam przyświecę. Ojejku, patrzcie, ile tu pająków. Czy to te pająki sieciarze? No, wygląda to całkiem interesująco. A ja znowu nie wziąłem bluzy. Wpełzłbym tutaj, ale w koszulce na ramionczkach przy takiej ilości tych pająków będzie to raczej chyba niemożliwe. Dobra, zaczniemy od samej groty. No naprawdę, jest potężna. Jej wysokość to jakieś 4 metry od tego miejsca. Szerokie na 7.
Dobra. Patrzcie, te głazy. To są głazy, które odpadły od stropu. Kurczę, takie coś to waży około 2 ton, jak nie lepiej. Patrzcie, jak to się wszystko tutaj uwala. Ciekawe, kiedy to wszystko się tutaj zaczęło osuwać. Patrzcie, potężne bloki. Tak wygląda wejście. Kurczę, wchodząc tutaj mam takie wrażenie, jakbym kiedyś tu był. Chociaż jest to niemożliwe. Chyba że w innym życiu. Jak wspomniałem, stare wyrobisko po wapieniach krystalicznych. Albo już wszystkie one zostały wybrane, albo nie wiem. Ja przynajmniej tutaj czegoś takiego nie widzę. Według mnie jest to coś w stylu takiego gnejsu. Może poprzeplatanego takimi żyłkami marmurowymi z przerostami kwarcu tutaj, gdzie świecę. Mam nadzieję, że nie prześwietlę tego obrazu. No bardzo fajna grota, bardzo fajne miejsce. Szkoda tylko, że takie krótkie. Ale myślę, że było warto tutaj przyjść i zobaczyć tą zjawiskową grotę. Naprawdę robi wrażenie. Szukam jakiejś mineralizacji, nacieków, ale nic tutaj takiego się nie wytworzyło. Jakby to na mnie spadło, masakra. Ten też tak wygląda, jakby się miał zaraz odspoić. W razie czego wziąłem ze sobą młotek, żeby gdzieś puknąć w przypadku zauważenia czegoś fajnego, ale boję się, tak szczerze mówiąc, bo zobaczcie.
Pomiędzy każdym blokiem jest szczelina dochodząca nawet do kilku centymetrów. Niewiele trzeba, żeby to wszystko runęło. Najgorzej by było z tym blokiem. Masakra. Okej. Skoro tutaj piją, to myślę, że nie jest tu aż tak niebezpiecznie, chociaż zwracając uwagę na te szczeliny pomiędzy tymi potężnymi blokami, no to strach się bać. No cóż, to chyba na tyle ze zwiedzania tej groty, tej pieczary. O, znalazłem nawet 20 groszy. Bierzemy. Znalezione, nie kradzione. Zdaje się, że Kazik miał jakąś piosenkę, tylko teraz nie wiem, czy to było 20 groszy, czy troszkę więcej. Albo mniej. Patrzcie. Wszędzie są te pająki i ich kokony. No kurczę. Zdaje mi się, że są to te sieciarze. Nie chciałbym być ukąszony przez jakiegoś. Pomyślałem właśnie o tym malutkim zejściu, żeby tam jednak spróbować zejść, ale tak jak wspominałem, jestem w bezrękawniku i obawiam się, że tylko jak wsunę tam głowę albo nogi, to te wszystkie pająki się na mnie rzucą. Piękna sprawa. Tutaj nie mogę powiedzieć kawał historii. To mnie z Dublina. Ale powiem kawał porządnej pieczary. Bajka. Dobrze, że tu smoka nie ma, jak wspominał ten pan. Okej, wykonam jakieś zdjęcia i zaświecę jeszcze raz do tego małego obiektu. Powiem wam, że pytałem się jeszcze trzech innych miejscowych o ten obiekt i tak szczerze mówiąc nikt nie wiedział, o co mi chodzi. Wszyscy kierowali mnie do jaskini Radochowskiej albo do jaskini Niedźwiedziej. No bądź co bądź nie jest to jaskinia, ale tak to też można określić. Chociaż wspominałem o jakimś starym wyrobisku, o grocie. No często jest tak, że miejscowi nie wszystko znają i nie są dobrze poinformowani.
No jest to coś naprawdę interesującego. Tu na dzień dobry wiszą dwa pajączki. Może położę się jakoś na plecach. No tak, już jestem cały ubrudzony. Położę się na plecach i wsunę tam dalej rękę. Cholera. Tutaj te odnóże chyba się kończy, ale to... Mam nadzieję, że to widać. Patrzcie. To schodzi jakieś 6 metrów w głąb. Czy to jest naturalna szczelina? I mam takie wrażenie, że to skręca dalej w lewo. Chyba to nie jest naturalne. Boże, ten pająk się rusza. No niech ktoś mi powie, czy to są te sieciarze, czy coś innego. Ten pilnuje kokonu, skubaniec. Dalej nie wchodzę. A do auta mam zbyt daleko i zbyt stromo, żeby tutaj ponownie wchodzić. Spróbuję maksymalnie wysunąć rękę, żeby zobaczyć, czy to się ciągnie dalej. I mam takie wrażenie, że tak jest. Dobra, żeby nie wyrżnąć głową. O, tego nie widziałem. Muszę wstać i się stąd wysunąć, bo te pajączki coś zaczęły się budzić i szykować do akcji. Nie dość, że żrą mnie komary, to zostałbym jeszcze pogryziony przez pająki. Nie tym razem. Dobra. Dzięki za czas spędzony przed kompem na oglądaniu tego pięknego, uroczego obiektu zwanego Grotą Zbójnicką w Lądku Zdroju. Ja postanowiłem jeszcze wejść tutaj troszeczkę wyżej, żeby złapać ten obiekt od góry. Super sprawa.